Witaj! Ci, co mnie znają, wiedzą, że ten moment musiał przyjść. Dzisiaj przed nami ćwiczenia z korkiem. To poprawi Twoją dykcję i doda Twojej mowie wyrazistości. Wyrazistość to spółgłoski. Spółgłoski to energia. Ćwiczenie będzie wyglądało w taki sposób. Przez cały alfabet od B do Z, Ż będziesz mówić każdą spółgłoskę z osobna, najpierw bez korka, tak żeby uruchomić mięśnie przepony i żeby jak najwyraźniej tę spółgłoskę wymówić, bez ruszania tutaj wargami. Pokażę Ci, jak to wygląda. B, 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 C, C, D, G, F, J, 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 K, K, L, L, Ł, Ł. Spółgłoski różnią się między sobą. Niektóre są spółgłoskami wargowymi, niektóre artykułowane są przez język i podniebienie. Oczywiście, jeżeli spółgłoska jest wargowa, jak b albo ł, to wargi w jakiś sposób będą się ruszać. Ale próbuj, żeby ruszały się jak najmniej. To takie ćwiczenie na wewnętrzną dykcję. Wtedy mięśnie pracują najmocniej. Staraj się, żeby język był jak najbardziej rozluźniony, żeby możliwie na minimum napięcia wykonywać te ćwiczenia. Minimum napięcia tutaj, ponieważ mięśnie tu na dole pracują. Sprawdzian dla mięśni możesz zrobić taki. Sz, pst, pst. Tak jakbyś bardzo daleko chciał albo chciała zaczepić kogoś, tam z okna tamtego budynku. Sz, pst. Wtedy mięśnie mocno zepną się i na takiej mobilizacji mięśni ćwiczysz spółgłoski dalej. Sz, m, sz, m, m, n, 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 p, p, p. Tak możesz przejść przez cały alfabet. Ja w tym momencie nie będę Ci już towarzyszyć, bo chcę Ci pokazać, jak to wygląda z korkiem. To jest wyższy stopień wtajemniczenia, a zarazem dużo bardziej ćwiczysz jeszcze dykcję niż tak jak przed chwilą. Korek wkładamy między zęby i staramy się nie zaciskać zębów na nim za bardzo. Wygląda to tak. I ćwiczymy. G, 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 L, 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 M, M, N, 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 R, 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 S, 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 T, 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 W, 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 J, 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 Z, Z, Ż, Ż. Twoim zadaniem jest teraz dbać o to, żeby każda spółgłoska, kiedy cokolwiek mówisz, była taka wypieszczona i taka wyrazista. Przećwicz swoje imię i nazwisko w ten sposób. Najpierw z korkiem. Nazywam się Dorota Szymonik. Parę razy z korkiem, dam Ci na to chwilę czasu. A teraz wyjmij korek i najnaturalniej wymów swoje imię i nazwisko, ale z takimi wyraźnymi spółgłoskami. Nazywam się Dorota Szymonik. Do zobaczenia następnym razem.